No, dzień dobry. O właśnie był Jacek. No, podzieliliśmy się święconką. O, pokażę, jaka pogoda, ile ludzi. Samochody pojechali do kościoła, ale ja byłem. O, i chcę. Właśnie przywiózł boczek, a jajeczka i pasztet.
To nie było tylko pa pasztet.
Przepraszam bardzo, jak ty nagrywasz, to co nagrywaj. Ty się zawsze wtrącasz. Wtrącasz się zawsze w moje życie. Ja cię nie rozumiem. No. No i spróbuję. Święconkę. No, chlebek. Tu z chlebkiem. No, święconym. Mm. Bardzo dobry boczek. Właśnie pojechał do domu. Mm. Właśnie oddał mi sto złotych, co ja zapłaciłem. Bo ja nie wyrabiam. Bo ja za marzec jeszcze podatek muszę zapłacić. A ogółem tamten kanał zbanowaliście, chcieliście i ja nie mam pieniędzy na wydawanie. Ja muszę sam sobie też kupywać. A wiosnę. Ale muszę tak.
Wiosna, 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 wiosna.
No sałatkę miałeś robić, nie będziesz robił. Po co to kupywać? Ja nie wiem. Dobry. No i nie, nie chciał się na samym początku podzielić się święconką z nami Krzysztof. Dopiero później się podzielił. To widzicie, jaki on taki Boży. No musiałem, bo wyszedłem. No chłodno jest tak. Mm, bardzo dobre. To chociaż nie byłem w kościele, to chociaż pomodliłem się tutaj w domu. Tak to bywa właśnie. Tak, halo.
No halo, dzień dobry.
No halo. Dzień dobry.
E, Dzień dobry panu. E, Chciałam złożyć serdeczne życzenia.
No dziękuję właśnie.
E, Serdeczne życzenia z okazji świąt.
Wielkanocnych.
Ja wiem, jakie to są święta.
No. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, yy, dużo pieniędzy. Co tam jeszcze? Żeby, yy, żeby się, żeby się ranka na dupce zagoiła dla Krzysztofa też, żeby był zdrowy. Niech sobie żyje. On słyszy to, czy nie?
Słyszy.
Słyszy, no. Żeby był zdrowy też. I ten, dużo, za dużo bączków mu nie puszczaj, bo on nie lubi.
To ja puszczam mu pączki?
Bączki, jak pierdzisz, żeby za dużo nie puszczać dla niego.
A dobrze, przepraszam bardzo, święta są, ja jem, a ty takie rzeczy gadasz.
Dobra, to okej. No, a tak to wszystkiego dobrego. Ty mi nie składałeś jeszcze życzeń. No.
Poczekaj, ja właśnie teraz boczek jem, muszę skończyć.
No. Czekam na film, jakieś życzenia. Ja też na cie, nagram y, życzenia dzisiaj na film, dobra? Bo mam nowy kanał, tamten usunęłam. Mam nowy znowu. Dwa dni temu założyłam.
No serdeczne chciałem ci powiedzieć, aniołku, życzę ci zdrowia, szczęścia, radości na twarzy,
No. No.
zdrowia, żebyś więcej już nie chorowała.
No. No i brzuch mnie boli, okres mam też. Mnie boli strasznie.
No to nie moja wina. <laughs>
No nie, nie twoja, ale boli. Coś mi miałam mówić. Ja mówię na, powiedziałam, że ja jadę z tobą, samochód zabieram i biorę ciebie gdzieś nad stawy, nad jezioro, to oni mi łapki w górę dają wszyscy. Nie lubią, nie chcą, żebym jechała. Utop go, piszą, utop go, utop. I łapki w dół mi wszyscy dają za to, że ja chcę ciebie zabrać nad jeziorko i popływać.
To nie nagrywaj takich filmów.
No takie ładne filmy nagrywam, że majora wezmę, będzie na wielbłądzie jeździł albo na tym. Pole, poje, polecimy tu i tam, a oni mówią, o nie, jego nie zabieraj nigdzie, jego tu, je, jemu wystarczy las, napisali mi, piszą tak. A dlaczego las? Mówię, niech coś zobaczy więcej, nie tylko niech ten wodę nad jezioro gdzieś, a nad morze nawet można polskie jechać samochodem, bo ja już samochód mam, zrobiłam prawo jazdy, znaczy teraz kupię, no. Audi, dobre, takie nowsze. Słuchaj, no to oni źli są, że ja chcę zabrać cię i żeby jechać gdzieś, bo oni wolą, że, żeby ty do lasu szedł. Nienormalni. Widzisz, jacy ludzie niepaskudni?
No są właśnie.
Na przykład jak nagram coś na ciebie, wyzywam czy coś, to wtedy łapki w górę mi dają, a jak nagrywam dobre, to łapki w dół. Czemu tak jest?
Bo to tak jest.
To oni nienormalni są, tak?
No chyba tak.
A ja mogę odpowiedzieć na te pytanie?
Oni nienormalni... Możesz, no odpowiadaj. Słucham cię.
Zadałeś, Asiu, te pytanie i pomyśl sama, dlaczego tak jest.
No.
Dokładnie pomyśl. Dziś jest...
No pomy- myślę, ale nie, nie za bardzo, nie wiem, dziwne dla mnie, że dają łapki w górę, w, w dół, dlatego, że na przykład chcę majora zabrać nad jeziorko albo samochodem gdzieś na, nie wiem, do innego miasta, gdzieś yy, nad morze na przykład, jak będzie już ciepło, to oni łapki w dół, nie zabieraj nigdzie tego szczura, on tylko do lasu się nadaje, tam go możesz zabrać jedynie.
To ja ci powiem dlaczego. To nie o to chodzi. To nie o to chodzi. To nie o to chodzi.
I łapki w górę, da, w dół mi dają.
Asiu, Asiu, to nie o to chodzi.
No.
Chodzi o inną rzecz. O in...
Ale ty nie nagrywaj. Ja teraz nagrywam ten film.
Ale chcę odpowiedzieć na te pytanie tylko.
No.
A ja nie chcę, żebyś ty odpowiadał na te pytanie.
No trudno się mówi, to nie odpowiem na te pytanie, Asiu.
No właśnie.
Ale nie, mi się wydaje, bo oni zazdroszczą. No.
No oni widzą, że po prostu coraz więcej...
Że jak ci się udaje, to wtedy oni są źli bardzo.
Tak, jak mi coś, jak coś mi się u mnie nie wychodzi, całe te, to mają radość.
Tak, tak, no. To zadowoleni wtedy, strasznie się cieszą.
Bo to są hakerzy.
No, to z wykopu chyba ci wszyscy, nie?
Tak.
Ja tam nie, ja nie wchodzę na wykop, a, a mnie też tam obsmarowali.
Ja też nie wchodzę. Ja nienawidzę ich.
No, wykop ten, że ja mam sześćdziesiąt lat podobno, że mnie nagrali gdzieś, że ja mam sześćdziesiąt lat, tak, ja mam sześćdziesiąt lat.
Do setki.
A, jeszcze napisali, że ja nie mam zębów w ogóle. Że nie mam pierwszej, jednej szczęki.
<laughs>
No jak nie mam? Przecież widziałeś, że mam.
No masz.
Asiu, to zaraz mnie przewyższysz,
A przepraszam bardzo, ty się nie odzywaj.
przewyższysz latami.
Przepraszam bardzo. Proszę się nie odzywać.
Ale mi napisali, że ja nie mam zębów i sześćdziesiąt lat już mam. Na wykopie piszą taką bzdurę.
Zawsze ty się wtrącasz. Panie Krzysztofie, proszę w moje życie się nie wtrącać. I pilnować swojej dupy, jak to się mówi.
No. Nie wtrącać, bo będziemy życie sobie układać razem i na wycieczki jeździć i nad morze, na plaży leżeć pod parasolami.
Życzę wam zdrowia, szczęścia, wszystkiego najlepszego.
No, ja też również życzę panu.
No właśnie.
Pod parasolkami będziemy leżeć.
A widziałeś jaki, jak się ostrzygłem sam?
Widziałam, widziałam, oglądałam film.
Widziałam.
Bo za długie włosy, a
No, do, do, na jedynkę się obcięłaś, co nie? Czy na zero?
nie na trójkę.
Na trójkę, no nie na trójkę. Jezu, jak mnie brzuch boli. Muszę zaraz tabletkę zaraz.
No bądź zdrowa.
A widziałeś, jaki lajt prowadziła czarna szprycha swoim facetem? Nawet on się udzielał, rozmawiał też. Ale strasznie starszy głos ma. Nie, nie, ten nie mów nikomu, ale ten głos jakby miał czterdzieści, gdzieś pięćdziesiąt lat, ten facet jej. Z głosu mówię, nie widziałam z twarzy, ale po, taki męski, twardy głos, nie?
Ja mam chyba lepszy głos, co?
No lepszy, on ten, ja mówię o facecie tej z czarnej szprychy, wiesz, bo ona ma faceta i wczoraj był, był live, nie? No. A słyszałeś, co się, co się ten, że, że wraca ten i się, ja oglądałam, był pijany na lajcie i się tak śmiał aż takim, takim głosem, ha, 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 zobaczycie ludzie, już niedługo wracam, zacznie, zobaczycie jaka,
No co on może zrobić?
że ja nie popuszczę teraz, zobaczycie, ja mam nowy plan na niego, mam nowy plan na niego.
Policja się zajmie tym. Tak, on sobie może, dla mnie paznokcie może u nóg ugryzać.
Cza- poszukiwania czas zacząć i taki tytuł i się śmiał.
Tak.
Wraca czwartego, Boże, teraz w kwietniu któregoś, bo podobno y, praca nie wypaliła, dostaje coś pięć euro na godzinę, to są śmieszne pieniądze i musi jakiś, wiesz co on tam robi? Przesadza z takiego, takie jakby kwiatuszki, jakby na takim polu, przesadza z jedno miejsce na drugie, musi przesadzać jakby takie, takie ten, jak to ci, takie jak są pomidory, i Krzysztof będzie wiedział, albo ty, pomidory jak się kiedyś sadziło w takich tych, takich,
Ba- banerkach takich.
no i to później trzeba takie brać i przesadzać na drugie miejsce, nie?
Tak.
Przeplewiać. Wiesz, o co chodzi, nie?
No ja wiem, o co chodzi. Bo to
No to on musiał cały dzień stać i taką robotę robić chyba i wracają, niezadowoleni są, wracają, a śmiali się z Polski ostatnio, na nas pluli, że Polacy tacy, że, że praca, a u nas więcej, słuchaj, to nawet nie wychodzi dwadzieścia złotych. To słuchaj, cztery euro to nawet dwadzieścia złotych nie ma. To u nas w Polsce lepiej płacą na godzinę, szczerze mówiąc, wiesz? Bo znajdziesz pracę już za pie, za dwadzieścia złotych płacą niektórym za godzinę tutaj na budowie czy gdzieś tutaj. Takie są stawki teraz. A, on, a śmiał się z nas, ma za swoje.
już dawno takie stawki są.
Widzisz, jak go pokarało?
No dobrze.
No i powiedział, to ja pierniczę tą y, robotę, ja będę lepiej zarabiał na YouTube, bo jak na szczurze będę miał takie wyświetlenia, to będę zarabiał pięć tysięcy miesięcznie. On tak mówił, na, ostatnio na lajcie był pijany, wiesz?
No non stop pije. To pijeczyna.
Pije non stop i zasadzkę na ciebie poluje.
On sobie może.
Powiedział, że wszystkie już miejsca przebada w całym Białymstoku. Cały Białystok będzie wąchał. Wąchał, wąchał, aż wywącha. I mówi, kurde, nie da tobie żyć już. Nie da, albo cię do choroszczy zamkną, albo ty nie wiem, gdzie ty pójdziesz już.
O tak. Ciekawe za co. <laughs>
Niech on się zajmie swoją dupą, ten pan Polini, bo ja mu nie będę mówił co, ale ja przyjadę do tego Białegostoku, a go złapę za ten, ten... A, dobra, nie będę mówić, bo się wybiorę samochodem, ale ja przyjadę innym samochodem, nie chcę, żeby mi porysowali czy co. Ale kurczę, on przyjeżdża, uważaj, bo on w kwietniu i podobno ma łapankę robić na ciebie, że już wraca w kwietniu, niezadowolony. Bardzo niezadowolony z pracy, bo, pracy, bo nawet dwadzieścia euro, dwadzieścia złotych na godzinę, to są marne pieniądze, bo to są marne. To są marne. Wiesz, dla nas Polaków to dużo, dwadzieścia złotych jest, ale siedzisz cały czas w Polsce na dupie, ale on, a on siedzi w ob-, obcym kraju, jakby nie było. Trzeba zapłacić też za mieszkanie, on musi, plus do tego, no to, to co mu zostaje?
A tam dro droższe życie jest.
Jedzenie zapłaci, mieszkanie.
A tam droższe życie jest.
Życie są, jest o wiele droższe, pewnie, że tak, tam życie, no to wychodzi, jakby zarabiał u nas na polskie to samo. Na to samo tam wyjdzie, jak on tam pojechał. I jesteś w obcym kraju, w Niemczech, a Niemcy są brzydkim krajem, nie, nie lubię Niemców. No, Niemców nie, nie lubię akurat, nie, nie trawię Niemców. Ruskich i Niemców. No. Tak to jest. I on, ale jaki zadowolony, jak się śmiał w, w głosie, taki ha, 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 ha. Zobaczy, jak wrócę, co ja teraz z nim zrobię. Taki, kurde, wiesz, taki, taki, kurde, nienawiść taka w nim była, jak on to mówił. Taka, taki, mnie denerwuje ten jego głos taki, taki, taki cwaniakowaty, że on wszystko może, że za każdego pobije i ten.
To wreszcie ogółem,
A jak ktoś przy-, wyjdzie do niego, to on ucieka wtedy, bo się boi. Tak naprawdę. I s-, ale straszy, jak straszył na lajcie ostatnio, że co on tobie nie zrobi, no. Strasznie straszył. Że się tu będą cyrki w tym Białymstoku podobno będą działy. Oj Boże.
no to się, to wreszcie się policja nim zajmie.
Że mają się cyrki straszne. Te, a i jeszcze podmawiał, a czemuście go farbą nie malowali?
Będzie straszył.
Dlaczego, jak był w lesie teraz, Pampaloniego? Mówił, dlaczego nie wywaliłeś mu? Albo nie. I aha, co jeszcze powiedział? Poczekaj, ja ci powiem, przypomniało mi się. Powiedział tak na lajcie, Na żywo ludzie słyszeli to, że ciebie powinni złapać i ci dopierdolić tak, żebyś na nie podniósł się z ziemi. Pa, Pato T V tak mówił na lajcie i ja to słyszałam i słyszeli tam, miał chyba z dwieście widzów na lajcie. On był wtedy bardzo pijany, jak to mówił, nie? Taki niby, że go była kobieta z domu wygnała wtedy, nie wiem jak tam było, ale mówił, żeby ci wpierdolić. To powtarzam, żeby cię, bo namawiał innych, żeby cię pobić wtedy, wiesz? To mi się przypomniało, to było cztery dni temu jakoś, na lajcie jak mówił, że jak cię złapią w tym lesie, dopóki jego nie ma jeszcze, jak go złapiecie, to jemu wpier- kiedyś wpierdoliliście jemu, powiedział, i wtedy był spokój, wtedy nie chodził.
O, nikt.
I to dało dopiero skutek był. Pamiętasz, co ci oko podbili, coś tam byłeś poobijany taki.
Aj, to nie...
No to może ona, a wiesz, kto to to zrobił, to, a z tą farbą to myślisz, kto to zrobił? Ja myślę, że to on oblał tą farbą. Tak mi się wydaje, do tej pory tak myślę. I te pobicie, że to on, on to zrobił, a kto to inny zrobił?
Ale to pobicie to tutaj było.
Pobicia, on, ale namawia dalej ludzi, żeby cię pobili. Nie rozumiesz tego? Na lajcie na żywo namawiał. Miał, pijany był bardzo. Kurde, muszę naważyć tabletki. A teraz wszyscy przeciwko mnie, bo ja... Wiesz, dlaczego ludzie na wykopie są przeciwko mnie i na moich filmach przeciwko, bo ja ciebie bronię. A jak bronię ciebie, to oni wtedy przeciwko mnie. Wszyscy. No. A, niech sobie będą. Chuj.
Dobra, ja będę kończył.
Dobra, nagraj coś, ja ci też nagram życzenia świąteczne.
Wesołych świąt. No, bardzo dziękuję.
No, ale nagram ci, puszczę ci później mój film z życzeniami.
Dobra.
Dobra?
Dobra.
No, na razie, trzymaj się, buziaki. Wysyłam.
Ja też.
No hej.
A, słyszeliście? Szykują się, zazdroszczą. A to dobrze. Policja ogląda mój kanał. No to bardzo dobrze będą wiedzieć.